Cześć moi kochani, z tej strony Julshi i dzisiaj pokażę wam, co dostałam na moje urodziny. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam was do oglądania. Ja jestem niesamowicie wdzięczna i szczęśliwa ze wszystkich prezentów, także bardzo, ale to bardzo dziękuję każdej osobie. Buziaki, kocham was najmocniej na świecie i przechodzimy już do pierwszego prezentu. Zacznę może od prezentu od mojej babci. Jest to prezent z Tousa. Moja babcia jest po prostu wspaniała i przekochana, ponieważ kupiła mi naprawdę sporo biżuterii, aż po prostu nie mogłam w to uwierzyć, także muszę wam to wszystko pokazać. Jeżeli jeszcze nie ma was na Instagramie, to wpadajcie koniecznie, bo wstawiłam według mnie bardzo fajną urodzinową foteczkę, także zapraszam, orbitka dziewiętnaście. I to wszystko jest też tak pięknie zapakowane. Naszyjnik, który jest po prostu tak uroczy i w ogóle totalnie w moim stylu. Delikatny, tutaj właśnie mamy misia takiego czarnego. To, jak moja rodzina i bliscy mnie znają, to jest po prostu coś niesamowitego. Następnie mamy pierścionki, bo właśnie moja babcia zauważyła, że ja bardzo lubię nosić pierścionki. Właśnie chciała mi kupić pierścionki na urodziny i święta. Taki grubszy pierścionek, w sensie taki pierścionek na kciuka bardziej. O, on super będzie tutaj właśnie wyglądał. Drugi pierścionek jest taki podwójny, z wiszącym misiem i z gwiazdeczką. O, tak to wygląda. Przesłodkie, przepiękne. Dodatkowo, że moja babcia zrobiła takie ogromne zakupy w tym Tousie, to dostała, w sensie ja dostałam <laughs> dzięki temu, taką podstawkę na biżuterię z misiem. Właśnie będę sobie tutaj na to odkładała moje pierścionki. Tak to się prezentuje. Przechodzimy, moi kochani, do kolejnej biżuterii, tym razem apart. W ogóle zobaczcie, jaka cudna torebeczka. Tutaj ja już um, nie mogłam się powstrzymać, więc ubrałam to na siebie i noszę od kilku dni. Tutaj mamy bransoletkę Hello Kitty, którą wam pokazywałam, że przywiozłam sobie ze Stanów. I patrzcie, jak do tego wspaniale pasuje ta bransoletka. Według mnie wygląda to naprawdę prześlicznie i właśnie ostatnio sobie mówiłam, że brakuje mi bransoletek i proszę bardzo, urodziny, święta. I tutaj jeszcze mamy takie słodkie kule do kąpieli. Jednorożec i pluszowy miś. Oba pachną ładnie, słodziutko. Spójrzcie na tą piękną torebeczkę prezentową. Gdybym ja była torebeczką prezentową, właśnie taką torebeczką bym była. Od taty dostałam beziki, zawsze jakieś takie wypieki, nie wiem, ciasta, bez, bezglutenowe mój tata wynajduje, także jest to przesłodkie zawsze z jego strony. Dostałam też taki syrop, bo teraz w Starbucksie są dostępne te syropy Toffee Nut Latte. One są dostępne tylko właśnie w tym sezonie zimowym, więc jeżeli uwielbiacie tą kawę tak samo jak ja, to lepiej śpieszcie się z zakupem tego syropu, no bo potem ich nie ma, a ten syrop jest naprawdę przepyszny. W ogóle moja mama w tym roku przeszła samą siebie i stworzyła mi na urodziny kalendarz adwentowy od dziewiętnastego grudnia do dwudziestego czwartego grudnia. Właśnie dziewiętnastego grudnia mam urodziny. Codziennie otwieram sobie po okienku. Nagrywam to dwudziestego drugiego grudnia, więc dzisiaj otworzyłam okienko numer dwadzieścia dwa. dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery zobaczycie w odcinku, co dostałam na święta, także zachęcam Was do subskrybowania kanału. Dostałam to w takich, zobaczcie, pudełeczkach. Tutaj mamy dwudziestkę i dwudziestkę dwójkę akurat. Dziewiętnastkę mamy taką i już Wam to wszystko pokazuję, ale naprawdę fajnie to wyglądało. Dostałam to wszystko w takim wielkim kartonie.
Także kreatywność mojej mamy, przyznajcie, że jest naprawdę na wysokim poziomie. Dwudziestkę trójkę i dwudziestkę czwórkę, no jeszcze nie otwierałam tych dwóch okienek, nie mogę się doczekać. Co dostałam w dziewiętnastce i zaraz wam pokażę jeszcze tutaj Yes, bo tutaj też dostałam piękną rzecz właśnie z Yes. Ale musiałam wam wspomnieć o tym kalendarzu adwentowym, bo uważam, że jest to świetny pomysł. I pierwszą rzeczą tutaj był taki topik welurowy z Juicy. Już go mierzyłam, on będzie fajny nawet jako piżamka, nie wiem, jako top pod coś. Fajnie się prezentuje. Ale też fajny jako sportowy top właśnie na treningi. Także dużo zastosowań i to właśnie było w dziewiętnastce. Zaraz przejdziemy do dwudziestki. Chcę was trzymać w napięciu, ale pierw pokażę wam jeszcze łańcuszek, który dostałam z Yes. Tutaj mamy takie serduszko. Jeszcze tego nie nosiłam, ale mam tyle nowej teraz biżuterii, że muszę to wszystko sobie ładnie, wiecie, tak podopasowywać do siebie. Taki łańcuszek z serduszkiem. Mam teraz fazę na srebro, więc wszystko jest srebrne. Dajcie znać, czy wy wolicie właśnie złotą czy srebrną biżuterię. Wracamy do kalendarza adwentowego. W dwudziestce miałam mój najukochańszy olejek do ust z Diora. Powoli już mi on się kończy i byłam trochę zestresowana, że jest on na wykończeniu, ale mama zawsze przychodzi w porę i sprezentowuje mi ten olejek. Starcza mi, słuchajcie, równo na pół roku, bo w czerwcu dostałam go od mamy na Dzień Dziecka i teraz dostałam go na urodziny. Naprawdę on jest niezastąpiony. Może on się dosyć krótko utrzymuje i krótko ten efekt na ustach zostaje faktycznie, ale jego odcień i to, jak się prezentuje na zdjęciach, to jest po prostu niesamowite. No często trzeba go aplikować na usta, żeby ten efekt był fajny, ale ja po prostu kocham ten efekt i ten kolor, także zawsze będę wracała do tego olejku i zawsze muszę mieć ten olejek w torebce, także top jeden. Kosztuje dwieście złotych, ale uważam, że wart swojej ceny i skoro na pół roku wystarcza, to według mnie jest to właśnie spoko deal. dwadzieścia jeden. Mam tutaj kosmetyki z Maka, taki fix-it do torebki. Bardzo lubię, mam pełnowymiarową wersję, ale no do torebki go się nie zabierze. <laughs> Do torebki się on nie zmieści, także tutaj dostałam taką mini wersję. I dostałam też kwas hialuronowy z The Ordinary. Bardzo lubię właśnie pielęgnację z ich firmy. Oni mają w ogóle takie fajne, minimalistyczne opakowania, więc tutaj to. I jako główny prezent w dwadzieścia jeden dostałam taki zestaw z Rituals. W ogóle bardzo ostatnio polubiłam tą markę, ze względu na to, że mam kalendarz adwentowy właśnie z tej marki i w tym roku mam pierwszy raz właśnie styczność, jeżeli chodzi o Rituals. I już wiem, dlaczego ludzie tak się zachwycają, bo naprawdę zapachy i w ogóle te pianki i wszystko od nich robi robotę. Także fajnie, że dostałam tutaj też taki zestaw z pianeczką, z balsamikiem i ze scrubem. Więc no tak jak widzicie, po prostu moja mama w tym roku przeszła Samą siebie, naprawdę nie da się tego po prostu opisać słowami. Dzisiaj było dwudzieste drugie okienko i byłam w szoku, bo znalazłam tutaj taki produkt i na początku się trochę, powiem Wam, wystraszyłam tym kolorem. Pomadka z Maca, ona ma powiększać nam, zrobić taki plump efekt na ustach i jak zobaczyłam ten kolor, to mówię, o kurde, ale fuksja. Ale wypróbowałam go z samego rana, tak bez makijażu i jak nałożyłam tą pomadkę, to naprawdę fajnie, nawet to wszystko się eksponowało. No teraz mam tego Diora na sobie, więc nie wiem, czy będzie efekt, ale naprawdę fajna jest ta pomadka i ma, i ma świetną konsystencję, właśnie taką nawilżającą i czuć, że ona dodaje takiego powiększenia lekkiego mm, i bardzo ładnie pachnie. Także konsystencja i kolor też taki delikatniutki, delikatny różowy, właśnie taki jak ja lubię. Także naprawdę moja mama znalazła fajne produkty w tym roku dla mnie. Coś, czego ja bym sobie nie kupiła, a okazało się naprawdę bardzo trafione. Więc uwielbiam takie prezenty. Oczywiście dostałam tutaj tak fancy zapakowane czekoladki i powstrzymywałam się kilka dni, żeby ich nie zjeść, także w końcu po nagraniu tego filmiku będę mogła je zjeść w nagrodę. Tutaj mam jeszcze taki przepiękny efekt, efekt. Przepiękny zestaw ze świecami i z zapachem do pokoju. Taki typowo świąteczny zapaszek cynamonowy i też w końcu będę mogła to zużyć, bo czekałam, aż nagram ten filmik. Dostałam jeszcze taki zestawik. W ogóle miałam scrub właśnie z tej serii i naprawdę przepięknie to pachnie i spójrzcie na kolorystykę tych produktów. I ostatni prezent od mojej przyjaciółki, najwspanialszej, najkochańszej buziaczki. Dostałam taki prezencik, właśnie wczoraj byliśmy w Starbucksie i dostałam ten prezent od niej. Na początku mamy taką e, kosmetyczkę. W końcu będę miała jakąś porządną, elegancką kosmetyczkę. Czarna, ala skórzana. Tutaj z napisem Magical. Bardzo pojemna, więc na jakieś wyjazdy coś idealna i będzie pasowała w ogóle do mojej torby wyjazdowej, tej z Guessa, do której się pakowałam ostatnio do Stanów. Następnie coś, co e, bardzo chciałam i szukałam już od dłuższego czasu, czyli butelka na wodę. Taka malutka, bo wszystkie miałam takie wielkie baniaki, których nie mogłam brać do szkoły, a ta jest właśnie idealna do szkoły, do torby na uczelnię. Z tego się bardzo, ale to bardzo cieszę, bo bardzo mi się to przyda. Krem do rąk i jest to właśnie ulubiony krem mojej przyjaciółki, także chętnie przetestuję, bo szukam czegoś mocno nawilżającego do rąk, co się sprawdzi właśnie w zimę. Tutaj mam jeszcze najlepsze na świecie, oj, przyczepiło się, najlepsze na świecie żeleczki kwaśne. Żelki kwaśne są po prostu top. I takie maseczki. Taka słodka z jednorożcem i też taka. I taka. Uwielbiam dostawać maseczki do prezentu, także dziękuję ślicznie. I na koniec muszę Wam wspomnieć o wspaniałym prezencie i uczynku od mojego brata, ponieważ właśnie w swoje urodziny, jak wróciłam do domu, to czekał na mnie ten misiu i świeżutka kawa ze Starbucksa, Także to było takie kochane, nie wiem, taką radość mi to sprawiło. Także tutaj gdzieś Wam nagrałam i wstawiłam na Instastory, także polecam być na Instagramie, żeby być na bieżąco. Dostałam to od mojego najlepszego, najwspanialszego na świecie braciszka.
Nastała mała zmiana planów, dogram Wam tutaj jeszcze, co dostałam na święta. I tak to się, moi drodzy, prezentuje. Na początku takie słodkie, aksowe skarpetki, które mama kupiła mi w Stanach i nie wiem, jakim cudem tego nie zauważyłam. Nie wiem, jak to przewiozła, że ja tego nie widziałam, ale są przeurocze. Następnie mamy taką elegancką kosmetyczkę z Guessa, dużą, pojemną. Nigdy takiej nie miałam. Zobaczcie, ile tutaj się kosmetyków zmieści. Na wyjazdy będzie idealna, wszystko mi się tu zmieści i nie będę musiała targać trzech osobnych kosmetyczek. Dalej, moi drodzy, kupiłam coś od siebie, dla siebie. Taką przepiękną bieliznę z Victoria's Secret, ale zobaczcie, ona jest z kryształkami. No po prostu coś przepięknego. A, trzeba sobie robić czasami prezenty. I dalej mamy tutaj taki fajniutki zestaw do ciała. Mamy tutaj balsam, żel i perfum z Papa Jeans. W ogóle ładnie to jest wszystko popakowane i dopasowane do siebie. Następnie coś dla fanki Barbie, czyli dla mnie książka Barbie. Zobaczcie, jaka piękna, taka różowa w twardej okładce. Bardzo chętnie przeczytam. I tutaj będzie do mojej kolekcji książkowej. No i dostałam jeszcze taką słodką szkatułeczkę na biżuterię różową. Taką malutką. Zobaczcie, jakie to jest urocze. Dostałam od babci też. W ogóle, jako że jestem bezglutenowcem, udało mi się w końcu znaleźć bezglutenowe pierniczki. Tak się tym jaram, nawet nie wiecie jak, bo taką miałam ochotę na takie pierniczki chyba z dziesięć lat, odkąd właśnie wykryto u mnie celiakię, nie jadłam takich pierniczków, więc zaraz je sobie otworzę i zjem. Mam tutaj takie ludziki, gwiazdeczki. Oczywiście jeszcze jakieś pieniążki wpadły, ale w tym roku dosyć taki skromny był Mikołaj, bo właśnie był wyjazd do Stanów, ale i tak jestem wdzięczna za wszystkie prezenciki i dziękuję.
Także to by było, moi drodzy... Czemu tak randomowo to leży? Także to by było, moi drodzy, na tyle. Mam nadzieję, że wszystko pokazałam i niczego nie pominęłam. Za każdy prezent dziękuję, tak jak już wspominałam. Serduszko dla każdego, love you. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to koniecznie pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmikach. Buziaki dla Was, trzymajcie się. Pa, pa, pa!